E, Witam w takim razie na drugiej części konferencji po meczu trzynastej kolejki P K O B P Ekstraklasy, meczu Cracovii z Lechem Poznań. E, Z nami szkoleniowiec drużyny Pasów Jacek Zieliński. Dobry wieczór, panie trenerze.
Dobry wieczór.
Prosimy o kilka słów podsumowania po tym spotkaniu.
Hmm. No tak szczerze powiedziawszy, kolejny remis, ale ten remis smakuje zupełnie inaczej niż, to, co się, niż ten, który osiągnęliśmy tydzień temu z Puszczą, e, bo dzisiaj graliśmy z zespołem no naprawdę bardzo dobrym. Te mecze z Lechem to jest zawsze jakiś taki top. Natomiast e, cieszę się z postawy drużyny, szczególnie w drugiej połowie, bo, bo myślę, że zdominowaliśmy Lecha i, i przy większej dozie no szczęścia to może nie, no ale bardziej umiejętności. Kto wie, czy byśmy nie przycisnęli tego meczu na, na, na swoją korzyść. Nie udało się, jest punkt, który trzeba szanować, ale, ale ta druga połowa no, wlała trochę, trochę otuchy w nasze serca i tym bardziej, że graliśmy dzisiaj naprawdę bardzo młodym zespołem i to też jest fajna lekcja dla tych chłopaków, dla Rózgi, dla Śmiglewskiego na przyszłość taka. To będzie procentować.
Bardzo dziękuję. Przed zadawaniem pytań bardzo proszę imię, nazwisko oraz nazwę redakcji. Czy są jakieś pytania na sali?
Dzień dobry, panie trenerze. Ja chciałem zapytać o ocenę postawy zawodników, którzy dawno nie grali, czyli wiem, że indywidualnie to ciężko to oceniać, ale jak pan oceni występ Kakabadze po takiej długiej przerwie od pierwszej minuty? No i, i jeszcze Myszor, poza oczywiście młodymi chłopakami, też zagrał w takiej większej jednostce niż, niż wcześniej grywał. Jak to, jak pan ocenia ich postawę?
Uważam, Kakabadze zagrał bardzo poprawnie, jak to taki pierwszy mecz po ponad pół roku przerwy, więc wytrzymał do sześćdziesiątej tam którejś minuty. Myślę, że, że bardzo poprawny występ i z, me, z meczu na mecz, z dnia na dzień z nim będzie coraz lepiej. No. Myszor no wchodzi, do, wchodzi pomału do drużyny, tylko no, inaczej się wchodzi na boisko przy powiedzmy wyniku od początku. Okej, no już, już widać, że już ten power w nim jest, brakuje jeszcze takiego, który daje nam gwarancję jakości.
Michał Szewczyk, Radio Gol. Ja chciałem zapytać, czy taki był plan na ten mecz, żeby w pierwszej połowie y, być w defensywie, a w drugiej przejąć inicjatywę, patrząc na to, że Lech grał już trzeci mecz w tym tygodniu.
Znaczy, no niekoniecznie był taki plan na ten mecz, żeby oddać aż tak mocną inicjatywę w niektórych momentach, bo my mieliśmy mądrze grać w defensywie, uważnie, konsekwentnie, natomiast wyprowadzać szybkie kontry. Tego nam trochę brakło, bo za mało było takich akcji. My za szybko traciliśmy piłkę po odzyskaniu w paru takich sytuacjach i z tego też padła bramka, bo strata piłki w środku pola, brak reakcji, brak wybloku na Weldę, na co, uczyniali, na co się uczulaliśmy i no i niestety padła bramka. Natomiast w drugiej połowie, no to już, już yy, można powiedzieć, że wstrzymywaliśmy się jeszcze zmianami do sześćdziesiątej minuty, bo chcieliśmy puścić taki właśnie świeży power yy, koło sześćdziesiątej minuty i Rózga, i, i, i Chalman, później yy, pozostali zawodnicy, myślę, dali dobre zmiany, więc kolejny raz zmiennicy fajnie wchodzą, kolejny raz odrabiamy wynik, no ale kolejny raz mecz tylko remisujemy i poza Piastem chyba jesteśmy drudzy w kolejce, jeśli chodzi o ilość remisów.
Czy są jeszcze jakieś pytania?
Panie trenerze, to ja będę ten wątek personalny jeszcze kontynuował. Przed poprzednim meczem wydawało się, że nikt nie miałby do, pretensji do sztabu trenerskiego, gdyby państwo podjęli decyzję o zmianie w bramce, prawda, że no, był, były jakby podstawy. Wytrzymali, nie wiem, pan, trener Cabaj też wytrzymaliście tą presję. No i teraz trzeba pochwalić trochę Madejskiego za występ w tym meczu, bo właściwie kilka razy wybronił w sytuacjach, w których nie miałby nikt pretensji do niego, gdyby, gdyby bramkę, piłkę przepuścił do bramki. Jak pan oceni występ bramkarza?
Ja bramkarza ocenię występ wysoko, tak samo jak całej drużyny, natomiast yy, nie wiem, skąd się wzięły te głosy odnośnie zmiany bramkarza, bo u nas nie było żadnego krzyżowania, yy, stawiania stosa, na którym się go, stosu, na którym się go spali, absolutnie. My zachowywaliśmy spokój, yy, zimną głowę i myślę, że Madej dzisiaj potwierdził, że być może miał słabszy moment, ale to nie jest, nie jest pora, żeby po jednym czy drugim słabszym momencie glanować od razu chłopaka, więc, więc yy, tak do tego podeszliśmy. Najwyraźniej ciut lepiej znamy się od yy, dziennikarzy na tym, jak wygląda budowanie zespołu, ale tak ciut lepiej powiem.
Panie trenerze, ja nie chcę wchodzić w polemikę, ale tylko powiem o jedną rzecz. To nie chodzi o glanowanie, tylko chodzi o to, że zarządzając całym trzyosobowym zespołem bramkarzy, myślę, że każdy z nich by zrozumiał, gdyby nastąpiła zmiana w bramce. Madejski rozumiałby, że wchodzi kolega. Ten drugi też dostałby takiego pozytywnego powera. Co prawda teraz przed nami mecz w Pucharze Polski, więc pewnie zagra inny bramkarz w bramce, bo wiem, że taką strategię dotąd stosowaliśmy. Natomiast no, byłby pretekst, więc nie chodzi o w żaden sposób czepianie się Madejskiego, tylko mieliby panowie podstawę i to by też podkręciło rywalizację.
Oczywiście, że mielibyśmy podstawę, natomiast my ten zespół mamy na co dzień, my widzimy, jak to wszystko wygląda i A jaką byśmy mieli gwarancję na przykład, że wchodzi nowy bramkarz do gry i w meczu z Puszczą mu nie idzie. I wtedy mamy dwóch, można powiedzieć, zabitych. Więc wie pan, czasami takie decyzje, one są proste z trybun, proste w telewizji. Czego ten za przeproszeniem taki owaki nie zmieni tego bramkarza? No. A my jednak trochę, trochę inaczej to widzimy, mamy ich na co dzień, widzimy, jak wyglądają, widzimy, jak wyglądają zmiennicy, więc czasami uwierzcie też. W końcu za coś mamy brać te pieniądze.
Czy są jeszcze jakieś pytania?
Nie, nie, nie.
No to w takim razie bardzo dziękuję za konferencję.
Ja również dziękuję, życzę dobrej nocy.